To już się chyba robi tradycja, bo powtarzam to cały czas. Gojenie tatuażu to etap, który decyduje o jego ostatecznym wyglądzie i trwałości. To, co artysta wykonał, można łatwo zepsuć, a naprawić będzie trudno. Dlatego kluczową sprawą jest utrzymanie odpowiedniej higieny. Najprościej to zrobić, trzymając się wytycznych, które dostajemy od artysty. Najczęściej są to ogólne zalecenia, dlatego rozłóżmy codzienną pielęgnację na czynniki pierwsze. Ranę, a tym jest świeży tatuaż, należy odpowiednio traktować. Pilnować, by nie dostały się do niej zabrudzenia, nie narażać na uszkodzenia, pamiętać o dobrej higienie czy produktach, które pomogą w regeneracji i będą stanowić dodatkową barierę ochronną. Niezależnie czy używamy kremu, balsamu, masła czy czegokolwiek innego, co zalecił artysta, tatuaż trzeba również myć. Nakładanie drugiej warstwy kremu na skórę bez oczyszczenia jej z poprzedniej warstwy to kiepski pomysł. Nie dość, że robi się z tego straszna breja, to jeszcze mieszasz wszystkie zanieczyszczenia, jakie na poprzedniej warstwie zdążyły już osiąść. Więc jak odpowiednio umyć nowy tatuaż? Z czego skorzystać? Dezynfekcja rany nie jest wbrew pozorom czymś oczywistym, czymś dobrym. Owszem, są sytuacje, gdzie jest to konieczne, ale w ranie znajdują się i te dobre, i te złe drobnoustroje. I komórki układu immunologicznego, które mogą mieć mniejszą skuteczność przez zastosowanie dezynfekcji. Jestem fanem używania rzeczy sprawdzonych, a ponieważ każdy z nas ma inny organizm, zawsze polecam używanie tego, co wcześniej nie sprawiało problemów. Jeśli masz mydełko dobre w składzie, które znasz, to najprawdopodobniej spokojnie wystarczy. Dobrym pomysłem jest też skorzystanie z mydeł przeznaczonych konkretnie do tatuaży. I nie chodzi mi tu o drogeryjne ściemy, które niby mają przywracać starym dziarom kolory. No tak się po prostu nie da, to praktycznie scam. Na rynku jest już przynajmniej kilka różnych mydeł, które świetnie sprawdzają się w gojeniu tatuaży. Jak choćby Tattoo Soap Silver od Loveink. A żeby lepiej zobrazować, czego warto szukać w takich produktach, przyjrzyjmy się składowi tego konkretnego mydła. Możesz to też zrobić samodzielnie, bo na stronie Loveink wszystkie składniki opisane są pojedynczo. Polska nazwa, opis, zastosowanie, działanie. Możesz się dowiedzieć, że groźnie brzmiący poliglukozyd kwasów oleju kokosowego powoduje po prostu, że mydło ma swoją konsystencję i pozwala dodać do niego substancje rozpuszczalne w wodzie, a dodatkowo ma działanie spieniające i myjące. Możecie rozglądać się też za produktami wegańskimi, jeśli ta kwestia jest dla Was ważna przy wyborze kosmetyków. Nie jeden produkt do tatuaży spełnia takie warunki. Niezależnie jednak ile razy dziennie nakładacie na świeży tatuaż produkt zalecony przez artystę, przed każdym takim zabiegiem należy dziarę umyć. Najlepiej pod letnią wodą, używając właśnie wybranego produktu do mycia. I w żadnym wypadku nie należy osuszać tatuażu zwykłym, codziennie używanym ręcznikiem, bo to siedlisko bakterii. Użyj jednorazowych papierowych ręczników, choćby takich jak kuchenne. Dzięki temu osiągniesz dwie rzeczy. Najpierw usuwasz zabrudzenia, które na pewno się na niej zebrały, nie niszcząc jednocześnie tego, co skóra wypracowała, dzięki użyciu odpowiednio wybranego produktu. A potem już na czystą skórę i ranę nałożysz produkt, który wspomoże regenerację i stworzy dodatkowo barierę, dzięki której ta rana przez kolejne godziny będzie lepiej zabezpieczona przed zewnętrznymi czynnikami. I tak wiem, że są inne metody, jak na przykład gojenie na sucho. Wtedy nie używa się żadnych kremów czy kosmetyków, daje się skórze całkowitą swobodę. Nie jestem jednak fanem takiego rozwiązania, bo nie oszczędza to specjalnie czasu, a ranę i tak trzeba pielęgnować, choćby myjąc ją regularnie w celu oczyszczenia. Jeśli tylko nie ma żadnych przeciwwskazań do korzystania z dodatkowych, nazwijmy to, wspomagaczy, jak masło czy krem do świeżego tatuażu, to moim zdaniem lepiej ich używać. Niesie to ze sobą znacznie więcej zalet niż ryzyk. No i jak? Wpadło Ci do głowy coś nowego? Pomysł, wiedza, poprawa starych nawyków? Daj znać w komentarzu, jaki temat pielęgnacji świeżych tatuaży powinniśmy jeszcze poruszyć, no a ja zmykam robić kolejne filmy.